Warszawa, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. To wiadomość, która spadła na polski show biznes niczym grom z jasnego nieba. Dawid Podsiadło, najbardziej rozpoznawalny głos młodego pokolenia, artysta, który przez lata konsekwentnie unikał rozgłosu i mediów, nagle przerwał milczenie. W szczerym, pełnym emocji wywiadzie dla magazynu Muzyka i Życie ujawnił coś, czego nikt się nie spodziewał. Od kilku miesięcy jest żonaty. Jego wybranką okazała się Aleksandra Wysocka, młoda, utalentowana producentka muzyczna, z którą współpracował przy swoim albumie Lata dwudzieste. Ta sensacja natychmiast rozgrzała opinię publiczną i wstrząsnęła światem fanów. Bo choć Dawid od zawsze był artystą introwertycznym, trzymającym emocje na uboczu, teraz pokazał, że za cichym uśmiechem i spokojem scenicznego wirtuoza kryje się burzliwe serce. Dawid Henryk Podsiadło, urodzony w Dąbrowie Górniczej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, to człowiek, którego muzyka definiowała całe pokolenie. Zwycięzca programu X Factor w dwa tysiące dwunastym roku szybko stał się jednym z najważniejszych głosów polskiej sceny alternatywnej i popowej. Jego płyty Comfort and Happiness, Annoyance and Disappointment, Małomiasteczkowy i Lata dwudzieste nie tylko biły rekordy sprzedaży, lecz także wyznaczały emocjonalny pejzaż młodych Polaków. Jego teksty pełne melancholii i refleksji mówiły o samotności, tęsknocie, dojrzewaniu, o bólu i czułości, której brak w dzisiejszym świecie. I może właśnie dlatego nikt nie spodziewał się, że ten artysta, znany z powściągliwości i zamknięcia, skrywał przez lata największy sekret swojego życia. Miłość. Według informacji ujawnionych przez bliskich, ślub Dawida i Aleksandry odbył się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Zakopanem, w malowniczej willi położonej na tle Tatr. W ceremonii uczestniczyło zaledwie trzydzieści osób. Rodzina, najbliżsi przyjaciele, kilku współpracowników. Nie było kamer, błysków fleszy, ani medialnego hałasu. Wszystko utrzymano w absolutnej tajemnicy. Nawet sąsiedzi nie wiedzieli, że za zamkniętymi drzwiami jednej z najpiękniejszych górskich rezydencji rozgrywa się jedna z najbardziej romantycznych scen współczesnego show biznesu. Jeden z przyjaciół Dawida zdradził magazynowi: to był prosty, wzruszający ślub. Dawid sam zaśpiewał piosenkę, którą napisał specjalnie dla Aleksandry. Kiedy zaczął śpiewać, wszyscy płakali. To właśnie ten obraz, Dawid Podsiadło z gitarą w dłoni, śpiewający dla swojej żony w blasku świec gdzieś pod niebem Zakopanego, sprawił, że internet eksplodował. Gdy tylko wieść o ślubie zaczęła krążyć po mediach społecznościowych, reakcje były natychmiastowe. Tysiące komentarzy, falujące emocje, niedowierzanie, zachwyt i wzruszenie. Fani pisali: nie wierzę, że to się naprawdę stało. Jak cudownie, że wreszcie jest szczęśliwy.
Tajemniczy Dawid jednak potrafi kochać z całego serca. W ciągu kilku godzin jego nazwisko stało się najczęściej wyszukiwanym hasłem w polskim internecie. Dziennikarze, blogerzy i fani zaczęli gorączkowo analizować każde słowo z wywiadu, każde zdjęcie z przeszłości, każdy gest między Dawidem a Aleksandrą podczas ich wspólnych występów i sesji nagraniowych. Wielu zauważyło, że istniały subtelne sygnały, czułe spojrzenia, gesty, które wcześniej uchodziły za przyjacielskie, teraz nabierały nowego znaczenia. To, co przez lata było jedynie domysłem wśród jego najwierniejszych fanów, stało się faktem. Podsiadło, znany ze swojej skromności, wyznał: chcieliśmy, by to, co między nami, pozostało tylko nasze. Ale miłość w końcu znajduje sposób, by się ujawnić. Aleksandra to nie tylko moja partnerka w życiu, to także osoba, która najlepiej rozumie moją muzykę. To zdanie odbiło się szerokim echem, bo oto artysta, którego teksty od lat przenikały samotność, odnalazł wreszcie spokój w ramionach drugiej osoby. W świecie, w którym każde wydarzenie celebryckie natychmiast trafia na czołówki portali, decyzja o sekretnym ślubie w górskiej ciszy była czymś niezwykłym, wręcz symbolicznym. Dawid Podsiadło, człowiek o delikatnej duszy, wybrał autentyczność zamiast spektaklu i właśnie to sprawiło, że ta wiadomość, zamiast zwykłego skandalu, stała się czymś więcej, manifestem szczerości, wierności i ludzkiego uczucia. Media muzyczne piszą dziś o najbardziej romantycznej tajemnicy roku, a krytycy nazywają to aktem odwagi emocjonalnej. Dawid, który od zawsze wolał śpiewać niż mówić o sobie, wreszcie pozwolił światu zajrzeć za kurtynę swojego serca. I choć wielu próbowało przez lata odkryć, kim jest kobieta, która zainspirowała jego najpiękniejsze ballady, nikt nie przypuszczał, że odpowiedź znajdzie się tak blisko, w studiu nagraniowym, w dźwiękach piosenek, które Aleksandra pomagała tworzyć. Ślub w Zakopanem stał się więc nie tylko wydarzeniem prywatnym, ale też symbolicznym punktem zwrotnym w karierze artysty. Zakończył pewną erę tajemniczości i rozpoczął nowy rozdział, pełen emocjonalnej dojrzałości i odwagi w mówieniu o miłości. Warszawa dwa tysiące dwudziesty piąty. Gdy kurz po sensacyjnym ujawnieniu małżeństwa Dawida Podsiadły i Aleksandry Wysockiej ledwie opadł, artysta po raz kolejny zaskoczył wszystkich. W wywiadzie uzupełniającym dla Muzyka i Życie, który ukazał się zaledwie kilka dni po ogłoszeniu ślubu, Dawid otworzył się jeszcze bardziej, tym razem o cenie, jaką zapłacili za miłość w świecie, gdzie każda emocja staje się nagłówkiem. Nasza relacja nie była bajką, wyznał spokojnie. Były chwile, gdy presja sukcesu i niekończące się trasy koncertowe stawiały nas na granicy. Byliśmy daleko od siebie. Czasami tygodniami, czasami miesiącami, ale muzyka zawsze była mostem. Łączyła nas, gdy świat próbował rozdzielić.
Te słowa, pełne prostoty i autentyczności, uderzyły fanów prosto w serce. Nagle historia miłości, która jeszcze wczoraj była tylko plotką, nabrała ludzkiego wymiaru. Historii dwojga artystów walczących nie o sławę, lecz o bliskość. W komentarzach pod artykułem pojawiły się tysiące reakcji. To piękne, że potrafili się odnaleźć mimo wszystkiego. To pokazuje, że nawet gwiazdy mają serca jak my. Ale prawdziwa eksplozja emocji nastąpiła kilka dni później, w sobotni wieczór, gdy internet tonął w spekulacjach. Na profilu Instagrama Dawida Podsiadły pojawił się post, który wstrzymał oddech całej Polski. Krótkie wideo z subtelną melodią fortepianu w tle ukazywało kartkę papieru z odręcznym listem. Na ekranie tylko jego dłonie, ciche dźwięki klawiszy i głos, który szeptem czytał: Miłość nie musi krzyczeć, by była wielka. Aleksandra nauczyła mnie, że spokój też może być olśniewający. Dziękuję, że byliście przy mnie nawet wtedy, gdy wybierałem milczenie. Teraz chcę podzielić się tym szczęściem z wami wszystkimi. Pod listem znajdowało się jedno zdjęcie, czarno-białe ujęcie splecionych dłoni, subtelne, niemal symboliczne. I to wystarczyło, by cały kraj eksplodował emocjami. W ciągu dwudziestu czterech godzin post zebrał ponad milion polubień, a hashtag Dawid Aleksandra Love zdominował polski internet, stając się najpopularniejszym tematem na Twitterze, Instagramie i TikToku. Dziennikarze prześcigali się w interpretacjach. Czy to artystyczny manifest, początek nowej ery Dawida, czy może wstęp do czegoś większego, czego świat dopiero się dowie? Redakcje plotkarskie natychmiast sięgnęły do archiwów. Zaczęły wypływać zdjęcia z przeszłości, wspólne wyjścia ze studia, zakulisowe ujęcia z prób, subtelne uśmiechy wymieniane między Dawidem a Aleksandrą podczas nagrań lata dwudzieste. To, co wcześniej wydawało się czystą zawodową relacją, teraz nabierało zupełnie innego znaczenia. Internauci zestawiali klatki wideo, analizowali każdy gest. Zobaczcie, jak patrzył na nią, gdy śpiewał „To, co masz ty”, pisała jedna z fanek, dodając archiwalny kadr z koncertu w Gdańsku. W ciągu kilku dni historia ich miłości przekształciła się w narodowy fenomen. Media cytowały znajomych pary, muzyków, reżyserów teledysków. Jeden z nich, proszący o anonimowość, wyznał: Dawid zawsze był niezwykle skupiony, zamknięty w sobie. Ale odkąd pojawiła się Ola, coś się w nim zmieniło, stał się cieplejszy, bardziej obecny. W studiu czuło się między nimi coś prawdziwego. Wśród emocji i spekulacji pojawiła się kolejna wiadomość, tym razem o nadchodzącym albumie. Zespół produkcyjny Dawida potwierdził, że nowa płyta ukaże się na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i będzie inspirowana właśnie tą relacją. Aleksandra Wysocka ponownie stanie za konsoletą jako główny producent muzyczny.
Według przecieków projekt ma być najbardziej osobistym i dojrzałym dziełem w karierze artysty. Jeden z kompozytorów zdradził: ten album będzie jak list miłosny, ale nie dla świata, dla jednej osoby. Każda nuta to emocja, której Dawid nigdy wcześniej nie odważył się pokazać. Branża muzyczna reaguje z mieszaniną podziwu i szoku. Krytycy już porównują ten nadchodzący projekt do kultowych albumów o miłości, jak Blue, Joni Mitchell czy Ghost Stories Coldplay, twierdząc, że może stać się najintymniejszym dziełem dekady. Tymczasem fani pod hasłem Cioba Dawid Aleksandra Love tworzą własne interpretacje, remiksy listu, grafiki, a nawet fanowskie teledyski do fragmentów melodii, które Dawid zamieścił w poście. Przyjaciele pary, pytani przez media, zdradzają, że Dawid i Aleksandra mieszkają obecnie między Warszawą a Krakowem, w domu pełnym instrumentów i roślin z dala od zgiełku mediów. To nie jest życie gwiazd, to życie ludzi, którzy po prostu się kochają, mówi znajoma producentka. Ale mimo ciszy ich historia nie schodzi z czołówek portali. Każde zdjęcie, każdy nowy wpis, każdy dźwięk, który Dawid udostępnia, jest analizowany do granic obsesji. Szczególne emocje wzbudziła wypowiedź znanej dziennikarki muzycznej Marty Kosińskiej, która na antenie Polskiego Radia powiedziała: to nie jest zwykły romans celebrytów, to opowieść o intymności, o potrzebie ciszy w świecie hałasu. Dawid pokazał, że w czasach, gdy każdy krzyczy, prawdziwe uczucia można wypowiedzieć szeptem. Warszawa dwa tysiące dwudziesty piąty. Kiedy świat zamierał w ciszy pandemii, a ulice polskich miast pustoszały, Dawid Podsiadło, człowiek, który przez lata unikał wielkich deklaracji, po raz kolejny pokazał, że jego głos nie służy tylko rozrywce, lecz ma moc jednoczenia. W maju dwa tysiące dwudziestego roku, w samym środku chaosu wywołanego pandemią COVID dziewiętnaście, artysta wziął udział w ogólnopolskiej akcji Hot szesnaście Challenge dwa, która z początku była zabawnym internetowym wyzwaniem, lecz z czasem przerodziła się w gigantyczną kampanię charytatywną. Jego nagranie, surowe, autentyczne, pełne emocji, natychmiast rozniosło się po sieci, gromadząc setki tysięcy wyświetleń i zachęcając tysiące ludzi do wsparcia służby zdrowia. Dla wielu był to moment przełomowy w obliczu globalnego strachu i izolacji. Podsiadło przemówił nie jak gwiazda, ale jak jeden z nas. W ciągu kilku dni jego wersy, proste, szczere, rytmiczne, stały się hymnem solidarności. To jednak był dopiero początek nowego rozdziału w jego karierze. Gdy inni artyści wciąż szukali sposobu na odnalezienie się w nowej rzeczywistości, Dawid wykonał manewr, którego nikt się nie spodziewał. Wkroczył w świat podcastów. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wraz z Radosławem Kotarskim prowadzi Podsiadło Kotarski Podcast. Format, który w błyskawicznym tempie stał się jednym z najczęściej słuchanych w Polsce. Ale nie był to zwykły talk show. Ich rozmowy balansowały pomiędzy humorem, ironią i głęboką refleksją o współczesnej kulturze, relacjach, absurdach świata i psychologii codzienności.
Dla fanów był to inny Dawid, nie ten melancholijny chłopak z mikrofonem, ale błyskotliwy, błyskawicznie reagujący komentator rzeczywistości, który w każdym zdaniu potrafił ukryć czułość i inteligentny żart. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniósł kolejny zwrot, tym razem powrót na scenę i to z prawdziwym hukiem. Dawid dołączył do supergrupy Męskie Granie Orkiestra dwa tysiące dwudziesty jeden, gdzie obok Darii Zawiałow i Vito Bambino stworzył porywający, elektryzujący hit I ciebie też bardzo. Piosenka, która miała być jedynie hymnem festiwalu, błyskawicznie wyrosła na kultowy utwór pokolenia. Energetyczny rytm, emocjonalny przekaz, charyzmatyczne wykonanie. Wszystko to sprawiło, że Polacy śpiewali ją na ulicach, w samochodach, na stadionach. Dla Dawida był to moment, w którym z artysty zamkniętego w świecie swoich refleksji przeistoczył się w symbol nowoczesnej, odważnej polskiej muzyki. Jego występ podczas Męskiego Grania, transmitowany na żywo, był jednym z najbardziej oglądanych wydarzeń muzycznych tamtego roku. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy świat muzyczny powoli wracał do życia, Podsiadło ponownie zaskoczył fanów, ogłaszając Postprodukcja Tour, trasę koncertową promującą jego najnowszy album Lata dwudzieste. Płyta, na której znalazły się takie utwory jak Post, Mori czy To, co masz ty, została okrzyknięta manifestem dojrzałości artysty. Krytycy pisali, że Dawid Podsiadło zbudował pomnik własnej wrażliwości, a bilety na koncerty rozchodziły się w kilka minut. Każdy występ był przemyślanym spektaklem dźwięku i światła, pełnym teatralnych detali, minimalistycznych gestów i emocji, które kipiały spod powierzchni. Ale prawdziwa bomba medialna wybuchła w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy Dawid ogłosił projekt, jakiego jeszcze w Polsce nie było. Festiwal Zorza. Ogłoszenie to nastąpiło niespodziewanie, w formie enigmatycznego posta na mediach społecznościowych. Sześć miast, sześć nocy, jedna historia. W ciągu godzin sieć eksplodowała pytaniami. Dopiero kilka dni później ujawniono szczegóły. Festiwal Zorza miał odbyć się w sześciu największych miastach Polski – Poznaniu, Wrocławiu, Warszawie, Krakowie, Gdańsku i Katowicach i stać się objazdowym świętem muzyki, sztuki i emocji. Dawid zaprosił do projektu plejadę polskich artystów. Od Kaśki Sochackiej i Artura Rojka po Kacperczyka, Kukona, Korteza, Sokoła, Emadę i Paulinę Przybysz. Każde miasto miało mieć własny charakter, własną narrację i niepowtarzalną atmosferę. Dla wielu to właśnie Festiwal Zorza stał się symbolem nowego etapu w jego karierze. Artysty, który nie tylko tworzy muzykę, lecz także kształtuje cały pejzaż kulturowy swojego pokolenia. W ramach wydarzenia Podsiadło zaprezentował także wspólny mini-album z Kaśką Sochacką zatytułowany Tylko Haj. Surowy, emocjonalny projekt, który w swojej prostocie i intymności uderzył w samo serce publiczności. Występy duetu w ramach Zorzy były przepełnione emocjami niemal teatralne, z subtelnymi dialogami muzycznymi między ich głosami.
Publiczność mówiła o nich: to nie koncert, to doświadczenie. Ale Festiwal Zorza to coś więcej niż seria koncertów. To wizualno-dźwiękowa opowieść o przemianie. Dawid, wspierany przez Aleksandrę Wysocką, postawił na perfekcyjne połączenie światła, dźwięku i narracji. Każdy występ rozpoczynał się symbolicznym zjawiskiem zorzy polarnej, świetlnym spektaklem synchronizowanym z dźwiękiem jego nowej, niepublikowanej jeszcze kompozycji. Dawid Podsiadło, dziś rozświetlający największe sceny Europy niczym kometa, która pojawia się raz na pokolenie, wcale nie wyrósł z blasku i przywileju. Jego historia zaczyna się w Dąbrowie Górniczej, mieście twardym, pełnym dymu z hut i szorstkich ulic, gdzie dzieci dorastały szybciej niż chciały, a marzenia miały smak kurzu i deszczu. Tam, w zwyczajnym mieszkaniu, w bloku z wielkiej płyty rodził się chłopiec o głosie, który pewnego dnia miał wzruszyć miliony. W tamtych czasach nikt nie przypuszczał, że z małego Dawida, nieśmiałego ucznia liceum imienia Waleriana Łukasińskiego numer jeden, narodzi się artysta, który potrafi sprawić, że cały stadion milknie w ciszy, słuchając jednej frazy jego pieśni. Pogoria Trzeciego, jezioro, które dziś turyści fotografują w zachwycie, wtedy było jego azylem. Tam, wśród trzcin i zapachu mokrego piasku, uczył się samotności. Siadał na brzegu z zeszytem, szkicował słowa, które dopiero po latach zamienią się w teksty jego piosenek. W jego rodzinie nie brakowało ciepła, ale brakowało pewności. Ojciec pracował wiele godzin, matka starała się utrzymać równowagę między obowiązkami a marzeniami syna, który coraz bardziej oddalał się od rzeczywistości rówieśników. Dawid nie był duszą towarzystwa, często zamknięty w swoim świecie, wolał dźwięki niż rozmowy. Już wtedy było w nim coś melancholijnego, jakby przeczuwał, że muzyka stanie się jego jedyną ucieczką. W szkole muzycznej imienia Michała Spisaka trafił do klasy puzonu prowadzonej przez Grzegorza Pytlika. Choć instrument był dla niego wyzwaniem, to właśnie tam nauczył się dyscypliny i cierpliwości. Dźwięk puzonu był ciężki, głęboki, ale Dawid potrafił z niego wydobyć coś delikatnego, jakby w każdej nucie ukrywał szept. Nauczyciel widział w nim więcej niż tylko ucznia. Widział w nim duszę, która szuka swojego głosu. Równolegle uczęszczał do Młodzieżowego Centrum Twórczości pod kierunkiem Iwony Wilk, kobiety, która, jak mówią jego dawni znajomi, jako pierwsza dostrzegła, że w tym cichym chłopcu drzemie nieposkromiona energia artystyczna. On nie mówił wiele, ale kiedy śpiewał, czas się zatrzymywał, wspominała po latach Wilk w jednym z wywiadów. I rzeczywiście, już wtedy w zatłoczonej sali prób pachnącej kurzem i farbą, jego głos potrafił wzbudzić emocje, które wydawały się zbyt wielkie jak na dziecięce gardło. Miał zaledwie dwanaście lat, gdy podczas wakacji w Tunezji, zupełnie przypadkiem, stanął na scenie konkursu dla amatorów. Wybrał piosenkę Długość dźwięku samotności zespołu Myslovitz. Utwór, którego słowa zdawały się opowiadać jego własną historię. Gdy zaśpiewał, Publiczność zamarła. Ludzie nie rozumieli polskiego, ale czuli jego emocje. Tam, w upale północnoafrykańskiego lata, po raz pierwszy poczuł, że scena jest miejscem, gdzie jego serce bije pełniej. Po powrocie do Polski długo nie potrafił zapomnieć o tym uczuciu. To był jak błysk, znak, że jego głos może przekraczać granice. Ale w rodzinnej Dąbrowie Górniczej nikt nie traktował śpiewania poważnie. To tylko hobby, mówiono mu. On jednak nie potrafił przestać. Śpiewał po nocach. Nagrywał na stary magnetofon, pisał teksty na marginesach zeszytów. Miał momenty zwątpienia, gdy myślał, że jego marzenia to zbyt wiele jak na chłopaka z miasta, które rzadko widzi sukces. Ale za każdym razem, gdy chciał się poddać, coś w nim szeptało. Jeszcze nie teraz. Z czasem ten szept zamienił się w melodię. W liceum zaczęły się jego pierwsze występy publiczne, szkolne akademie, małe festiwale, lokalne konkursy. Pamiętano go jako chłopaka, który nie potrzebował efektów specjalnych. Wystarczał mikrofon, jego głos i to spojrzenie, w którym mieszała się nieśmiałość z determinacją. Kiedy inni marzyli o samochodach i wolności, on marzył o dźwiękach. Nie o sławie. O dźwiękach, które poruszą kogoś tak, jak jego samego poruszały utwory Myslovitz czy Coldplay. Lata młodości Dawida to nie były beztroskie wakacje i przygody. To były lata poszukiwań, prób, cichych porażek i małych zwycięstw, które kształtowały w nim artystę. Każda nuta, którą wydobywał z puzonu czy z własnego gardła, była cegiełką jego przyszłości. Jego świat był skromny, ale bogaty w emocje. I choć nikt jeszcze wtedy nie wiedział, że pewnego dnia jego nazwisko będzie rozbrzmiewać na ustach całego kraju, Dawid już wtedy pisał swoją historię. Nie długopisem, lecz muzyką. Muzyką, która miała w sobie wszystko, co najprawdziwsze. Samotność, tęsknotę, odwagę i wiarę, że nawet z cienia można zaśpiewać o świetle. Dziś, gdy imię Dawida Podsiadły rozbrzmiewa w każdej stacji radiowej, gdy jego koncerty wypełniają hale po brzegi, a bilety znikają w kilka minut, trudno uwierzyć, że wszystko zaczęło się od chłopca z Dąbrowy Górniczej, który wierzył tylko w siłę dźwięku i prawdy. Dawid nigdy nie szukał blasku reflektorów. To reflektory same odnalazły jego. W epoce, gdy wielu artystów goni za skandalem, on wybrał szczerość, ciszę i głębię. To właśnie dlatego ludzie ufają mu jak przyjacielowi, który mówi wprost do ich serc. Każda jego piosenka jest jak list. List od człowieka, który zna smak samotności, ale też potrafi dzielić się światłem. Gdy śpiewa, nikt nie czuje się obcy. Dawid łączy pokolenia, łagodzi emocje, przypomina, że nawet w najtrudniejszych chwilach można odnaleźć melodię życia.
W jego głosie jest coś, co trudno opisać słowami. Połączenie melancholii z nadzieją, delikatności z siłą. To głos człowieka, który przeszedł przez własne wątpliwości, aby pomóc innym odnaleźć spokój. Podsiadło nigdy nie był typem artysty, który gra tylko dla poklasku. Dla niego muzyka to dialog między nim a światem, między człowiekiem a człowiekiem. Gdy w dwa tysiące dwudziestym roku, w środku pandemii, dołączył do akcji Hot Challenge dwa, nie zrobił tego dla rozgłosu. Zrobił to z potrzeby serca, by pomóc tym, którzy ratowali życie innych. Jego wersy, nagrane w skromnym studio, brzmiały jak manifest solidarności. Pokazał wtedy, że artysta może być nie tylko gwiazdą, ale też człowiekiem, który rozumie ból i strach zwykłych ludzi. To właśnie w takich chwilach widać jego prawdziwą wielkość. W empatii, nie w popularności. Lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego były dla niego czasem triumfu, ale też refleksji. Podcast z Radosławem Kotarskim pokazał go z innej strony. Nie tylko jako muzyka, ale jako myśliciela, obserwatora świata, człowieka z poczuciem humoru i dystansu. Z kolei udział w projekcie Męskie Granie Orkiestra dwa tysiące dwudziesty jeden odsłonił jego sceniczne mistrzostwo i zdolność do współtworzenia czegoś większego niż własne ja. A gdy ruszył w trasę Postprodukcja Tour, udowodnił, że jego publiczność nie przychodzi tylko po piosenki. Przychodzi po emocje, po prawdę, po coś, co daje im siłę. Dziś, gdy ogłosił powstanie festiwalu Zorza, projektu, który ma połączyć artystów, miasta i ludzi w jednym pulsie, wielu z nas widzi w nim nie tylko muzyka, ale i wizjonera. Człowieka, który rozumie, że kultura to nie luksus, lecz oddech narodu. W świecie pełnym hałasu jego działania przypominają, że sztuka może być światłem w mroku, ale za tym wszystkim, za sukcesami, nagrodami, rekordami stoi człowiek, który nadal tęskni za Pogorią Trzecia, za ciszą nad wodą, za chwilą, w której można usłyszeć własne myśli. Dawid nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi. Wraca tam, gdzie wszystko się zaczęło, by przypomnieć sobie, że każdy koncert, każde słowo, każda nuta ma swoje źródło w dziecięcym marzeniu. W tym tkwi jego autentyczność, w pokorze wobec przeszłości i wdzięczności wobec teraźniejszości. Dlatego dziś, gdy patrzymy na jego drogę, trudno nie czuć wzruszenia. Dawid Podsiadło to więcej niż artysta, to symbol. Symbol człowieka, który nie boi się być sobą, nawet wtedy, gdy cały świat patrzy. Symbol nadziei, że z prostoty może narodzić się piękno, z ciszy muzyka, a z bólu wrażliwość. Jego życie to przypomnienie, że największe dźwięki rodzą się z najmniejszych serc. Każdy jego koncert to święto emocji, każdy tekst lekcja odwagi. Dawid pokazuje nam, że nie trzeba być doskonałym,